Zauważamy, iż przewoźnicy, firmy transportowe, firmy flotowe bardzo poważnie traktują kwestię elektryfikacji swoich flot. W tej chwili być może jeszcze nie są podejmowane bardzo aktywne działania związane z dużymi inwestycjami, natomiast większa część przewoźników w tej chwili testuje różnego rodzaju rozwiązania i już w tej chwili zauważamy ogromny wzrost, dużą dynamikę wykorzystania takich funkcji jak raporty gotowości do elektryfikacji.
Aktywnie uczestniczymy w programie Mój Elektryk i tutaj jesteśmy, pochwalę się, liderem. To tak w ogóle w finansowaniu samochodów elektrycznych jesteśmy niekwestionowanym liderem. Mamy ponad 23% udziału i chcemy to zwiększać. Chcemy być aktywni. Już rozmawiamy z potencjalnymi dostawcami tych samochodów. Bierzemy udział w różnego rodzaju projektach o szerszym znaczeniu. Także będziemy bardzo aktywnie obecni na rynku.
Firmy transportowe wiedzą już, że zeroemisyjność to jest coś, co ich czeka i to raczej w bliższej przyszłości niż dalszej i że to jest kierunek, w którym idziemy i od tego nie ma odwrotu. Natomiast z drugiej strony też nie ma chyba jeszcze takiego jednoznacznego określenia, w jaki sposób my tą zeroemisyjność, szczególnie w transporcie ciężkim, osiągniemy. Mamy kilka technologii, które są w rozwoju, natomiast wydaje mi się, że na tym etapie, na którym jesteśmy, żadna z nich jeszcze nie jest na tyle dojrzała, żebyśmy mogli powiedzieć, tak, to jest na 100% to, w co idziemy.
W naszej ocenie będzie się rozwijać kilka technologii, które przyczynią się do dekarbonizacji transportu ciężkiego, czyli ograniczenia emisji dwutlenku węgla w transporcie. Z jednej strony już dzisiaj rozwiązania, które my jako producent oferujemy, to są pojazdy zasilane gazem, szczególnie biometanem. I tutaj w najbliższych latach należy spodziewać się coraz bardziej dynamicznie rozwijającego się tego rynku. Te pojazdy zasilane biometanem też mogą mieć zerową emisję dwutlenku węgla. W kolejnych latach będziemy obserwować wraz ze wzrostem dostępnej infrastruktury pojazdy elektryczne zasilane bateryjnie.